Zrezygnować z daily. No bo na razie mam za słabe, nie mam stanowiska żadnego, mam za mało planów na daily. Nie mam jeszcze czasu na daily. Zapominam się właśnie często te filmy nagrywać i przez to dzisiaj nie będzie już filmu. Przez chwilę był, nagrywałem, ale coś nie wyszło, no i tego filmu nie będzie na kanale. Więc spodziewajcie się może dzisiaj o godzinie tak 19 filmu, albo gdzieś jutro, 10, 11. I za niedługo może odpalę jakiegoś live'ika, bo teraz jak mam Mobizena, to się da odpalić coś na żywo, live'a i streama, ale to będzie live, bo streama nie będę nagrywał, ale live'a sobie nagram może i będzie fajnie takiego live'ika nagrać. Nie jest gwarantowane, że to będzie jutro, nie jest gwarantowane, że to w ogóle będzie. No ale mówię, no nie jest nic gwarantowane. Odcinki raczej będą. Jutro się spodziewajcie tak 10, 12 odcinka. Będzie jeszcze odcinek o 19, tak jak dziś. Postaram się wrzucać po dwa godzinki, po dwa odcinki. Albo tylko ten o 19, albo też tylko ten o tej godzinie, co było wcześniej. Czyli tak o 12. No i ogólnie, widzowie, to koniec tego filmu. Nara.